Dzień dobry, witam w odcinku będącym swego rodzaju podsumowaniem i uzupełnieniem przeprowadzonej modyfikacji wzmacniacza. Tak jak zapowiadałem, przeprowadziłem kilka pomiarów po modyfikacji programem Right Mark Audio Analyser i porównam je z tymi, które wykonałem przed modyfikacją. Istotą moich pomiarów nie jest samo zmierzenie parametrów technicznych wzmacniacza, gdyż do tego potrzeba odpowiedniej klasy sprzętu pomiarowego, ale porównanie ich względem siebie przy dokładnie tych samych warunkach pomiarowych. Drugą ważną sprawą jest samo sprawdzenie, czy wprowadzone modyfikacje nie doprowadziły do jakichś dziur w paśmie przenoszenia, wzbudzeń, zniekształceń czy pogorszenia parametrów. Na początek chwilę o metodologii pomiarów. Pomiary zarówno przed, jak i po modyfikacji przeprowadziłem w dokładnie ten sam sposób, na tych samych kartach dźwiękowych co wcześniej, czyli zewnętrzny EMU Tracker Pre oraz wewnętrzny AIM 808. W obu przypadkach użyłem również tych samych przewodów jak we wcześniejszych pomiarach. Pomiary wykonałem z wyjścia głośnikowego wzmacniacza z rezystorowym dzielnikiem napięcia zamiast potencjometru, co gwarantuje wykonanie pomiaru przy identycznych poziomach głośności i ich porównywalność. Na obu kartach wykonałem je bez obciążenia, a dokładniej z niewielkim obciążeniem, jakie stanowi użyty dzielnik rezystorowy oraz pod sztucznym obciążeniem w postaci rezystorów mocy o oporności 6,8 ohm. Przygotowałem ponownie sprzęt i wzmacniacz do pomiaru. Całość jak poprzednio podłączona jest do karty dźwiękowej EMU Tracker Pre zewnętrznej, zasilanej oczywiście dalej przez USB. Z wyjścia wzmacniacza do gniazda przylutowane są rezystory tworzące dzielnik napięcia. Dokładnie ten sam, który był wtedy, to jest ten sam przewód. Pozostałe przewody również są te same. Tutaj mam jeszcze podpięte rezystory mocy pod wyjście B, żeby sprawdzić, zrobić pomiar wzmacniacza pod obciążeniem. Na początek pomiar bez obciążenia. Ja już tu wszystkie głośności ustawiłem jak należy i robię pomiar. Teraz pomiar pod obciążeniem, czyli załączam sztuczne obciążenie.
Pomiary wykonane. Pozapisuję wszystko i poddam analizie. Przejdźmy do wyników. Najpierw dane z pomiarów na karcie AIM 808 bez obciążenia. Sprawdźmy wykres pasma przenoszenia przed i po modyfikacji. Kolorem białym oznaczone jest pasmo zmierzone przed modyfikacją, a zielonym po modyfikacji. Delikatne podbicie niskich tonów zmieniło się na niewielkie obniżenie, ale w bardzo niewielkim zakresie, bo tylko 0,2 dB, natomiast wysokie tony trochę zyskały. Zafalowanie na charakterystyce powyżej 5 kHz pochodzą od karty dźwiękowej, co widzicie na wykresie niebieskim, który przeprowadzony został w trybie loopback dla samej karty dźwiękowej. Przy tym pomiarze ważne jest, że charakterystyka przenoszenia jest bardzo równa w całym zakresie i po modyfikacji nie ma żadnych dziur czy podbić w charakterystyce. Kolejnym zmierzonym parametrem jest poziom szumów. Z samych danych uśrednionych wynika, że wzmacniacz po modyfikacji ma mniejsze szumy o około 3 dB względem oryginału. Zobaczmy to dokładniej na wykresie. Widać, że szumy w całym paśmie zostały obniżone, także spadł wpływ przydźwięku sieciowego i jego harmonicznych. Warto zauważyć, że podczas modyfikacji wzmacniaczy różnicowych w układzie znalazło się aż 8 dodatkowych tranzystorów na każdy kanał, które wprowadzają dodatkowy szum do układu. Mimo to poziom szumów wzmacniacza i tak się zmniejszył. Sugeruje to, że układ stabilizacji napięcia zasilania wzmacniaczy różnicowych dobrze się spisuje i ma znacznie mniejsze szumy wyjściowe niż układ oryginalny. Szybki rzut okiem na kolejny wykres dynamiki. W całym paśmie dynamika zwiększyła się, a dla wysokich tonów nawet o około 5 dB. To oczywiście kolejna pozytywna cecha. Teraz zobaczmy zniekształcenia THD. Trudno oczekiwać poprawy w tym zakresie, bo przecież konstrukcyjnie układ wzmacniacza pozostał identyczny. Dane w jakiś sposób uśrednione wskazują nawet minimalne pogorszenie, ale wykres nie pozostawia wątpliwości i także ten parametr uległ poprawie. Przedostatnim parametrem, który omówię, są zniekształcenia intermodulacyjne. Spoglądając na wykres pomiarów, oczywiście widać poprawę w całym paśmie. Warto jednak zwrócić uwagę, że charakterystyka już od małych częstotliwości się wyrównała i poginęły tak zwane szpilki, które były obecne we wzmacniaczu oryginalnym. Wysokie piki przy np. 7 kHz pochodzą od karty dźwiękowej, co widać na niebieskiej charakterystyce samej karty.
Ostatnim aspektem, na który zwrócę uwagę, jest stereo crosstalk, czyli przesłuch międzykanałowy. Przy pomiarze bez obciążenia mamy do czynienia z bardzo dużym zmniejszeniem przesłuchu. Wynika to z zastosowania stabilnych źródeł prądowych we wzmacniaczach różnicowych, które nie zmieniają swojego prądu pod wpływem sygnału, tym samym zmniejszając wpływ jednego kanału na drugi przy wspólnym zasilaniu dla obu. Do tego aspektu wrócę jeszcze podczas analizy wzmacniacza obciążonego. Przejdźmy zatem na szybko do sprawdzenia, czy pomiary wzmacniacza obciążonego potwierdzają poprawę parametrów. Charakterystyka przenoszenia. Wyrównanie pasma pod obciążeniem jest również widoczne. Noise level także potwierdza spadek szumów. Weźmy jeszcze na przykład zniekształcenia intermodulacyjne, gdzie generalnie również poprawa jest widoczna. Podczas pomiarów pod obciążeniem przy danym ustawieniu głośności podałem na wzmacniacz sygnał sinusoidy 1 kHz, a na oscyloskopie podłączonym do wyjścia głośnikowego sprawdziłem napięcie sygnału wyjściowego. Zgodnie ze wzorem na moc wyjściową wzmacniacza w danej chwili przy napięciu RMS 13,2 V i obciążeniu 6,8 ohm wzmacniacz pracował z mocą 25 W, czyli wcale nie mało. Wróćmy więc do pomiaru separacji kanałów, ale wzmacniacza obciążonego pracującego z mocą 25 W. Pomiary potwierdzają, że poprawiła się separacja kanałów, choć już nie tak spektakularnie jak wzmacniacza nieobciążonego. W tym momencie chcę pokazać Wam, jak bardzo maleje baza stereo we wzmacniaczach zintegrowanych przy większej mocy. Przy wspólnym zasilaniu obu kanałów duże prądy przenikają przez zasilanie do drugiego, powodując właśnie taki efekt. Oczywiście nie będę przerabiał wzmacniacza na dual mono, ale w przyszłych odcinkach będę chciał pokazać Wam jakiś sposób, jak można jeszcze bardziej poprawić ten ważny parametr i poszerzyć bazę stereo. W celu potwierdzenia pomiarów, jak pokazywałem, przeprowadziłem je na innej karcie dźwiękowej i innym komputerze. Załadowałem już wyniki do RightMarka i choć na EMU Tracker Pre parametry z pomiarów są gorsze niż na AIM 808, to chodzi nam o różnicę przed i po modyfikacji. Weźmy zatem na przykład wykres zniekształceń THD, na którym ich spadek na tej karcie muzycznej również się potwierdza. Czy na przykład noise level pod obciążeniem, gdzie poprawa również jest wyraźna. Nie będę już przedłużał i pokazywał wszystkich wykresów. Dociekliwi mogą pobrać pliki pomiarów z mojej strony i przeanalizować je samodzielnie.
Podsumowując, mimo że pomiar za pomocą programu Right Mark Audio Analyser i domowej karty dźwiękowej trudno nazwać super profesjonalnym, to sposób, w jaki je przeprowadziłem, wyraźnie wskazują na pozytywne efekty przeprowadzonej modyfikacji. Dzięki nim widać również, że nie zostały popełnione błędy powodujące pogorszenie parametrów, jakieś wzbudzenia czy dziury w charakterystyce. Choć powiedzmy 3-decybelowe zmniejszenie szumów czy THD nie wzbudzają wielkiego zachwytu, pamiętajcie, że skala decybelowa jest skalą logarytmiczną i przy wysokich parametrach poprawa o te 3 decybele to całkiem spora różnica. Dla uświadomienia przeliczyłem tłumienie minus 90 dB na wartość liczbową i ta wynosi 31 622 razy. Natomiast minus 93 dB to już 44 668 razy. Sami ocencie, czy jest o co zawalczyć. Pomiary pomiarami, ale z nich nie dowiecie się, jak brzmi wzmacniacz. Jedynym sposobem jest samodzielny odsłuch. Jak może pamiętacie, przed modyfikacją do wyjścia wzmacniacza podłączyłem wejście karty dźwiękowej i nagrałem odtwarzaną muzykę. Oczywiście to również nie pokaże, jak gra faktycznie wzmacniacz, bo przecież nagranie odtworzycie na własnym sprzęcie czy nawet telefonie, a sam dźwięk był odtwarzany i nagrywany na danej karcie muzycznej, w dodatku bez obciążenia prawdziwymi kolumnami. Mimo wszystko może stanowić to bardzo ciekawe porównanie i słuchając nagrań przed i po modyfikacji można posłuchać, czy coś się zmieniło. Same utwory, które wybrałem, pochodzą z serwisu YouTube Studio z darmową licencją i nie są to jakieś wybitne, kunsztowne propozycje o nieskazitelnej jakości nagrania, ale zachowanie tych samych warunków nagrywania przed i po modyfikacji daje oczywiście możliwość porównania. Ogólnie nagrałem 5 utworów, z których posłuchajcie chwilę wybranych sprzed modyfikacji i po modyfikacji wzmacniacza. Na mojej stronie w powiązaniu z filmem znajdziecie wszystkie w lepszej jakości i mniejszej kompresji w formacie MP3, a oryginalne pliki oczywiście w bibliotece audio serwisu YouTube.
Lustra prądowe, których nie miałem wcześniej płytek, zostały już oczywiście wymienione na te właściwe, czyli kaskodowe dla jednego kanału i drugiego. Tu są źródła prądowe, jeden i drugi kanał. Jak widzicie, cała płytka z układu stabilizacji napięcia dla całego przedwzmacniacza, dla wzmacniaczy różnicowych również jest już w pełni. Natomiast zostawiłem sobie ciągle możliwość podmiany kondensatorków. Widzicie, że one sobie siedzą jeszcze w tych gniazdach. Po całej wymianie, tak jak polecam również w instrukcji, zamontowane mam w gniazda kondensatory sprzężenia zwrotnego. Po zamontowaniu luster prądowych dopiero wtedy tak naprawdę mogłem ocenić, jaki konkretny typ ma wpływ na brzmienie. I tak naprawdę dopiero teraz możliwa jest ich dobra wymiana. Nie jest to trudne. Zobaczcie, jak taki kondensatorek sobie szybko podmienić, bez żadnego lutowania. Trzeba czekać, aż te kondensatory się rozładują. Natomiast kiedy to nastąpi, po prostu wyciągamy jedne, wkładamy drugie, pamiętając o odpowiedniej polaryzacji i włączamy wzmacniacz. Robi się to bardzo szybko, a wybiera się bardzo długo, także warto mieć trochę typów. Tu akurat Kemet S-y, 1000 mikrofaradów, 50 V. Tutaj włożyłem teraz BC Components, natomiast mam ich całą serię. Niektóre z nich naprawdę nadają się na coś lepszego, niektóre w ogóle nie mają startu.